Rzeczy w USA, za którymi tęsknię. Nakładki na kibel. Wiecie, co jest sportem narodowym polskich kobiet? Sikanie na Małysza. Dlaczego? Bo nie mamy u nas nakładek. A niby taka prosta sprawa. W każdym amerykańskim kiblu znajdziecie je obok papieru toaletowego, nawet na najbardziej zapyziałych stacjach benzynowych. Pośrodku niczego. Czemu to nie jest u nas standardem? Woda. Wszędzie darmowa woda. Czy wszyscy w USA wszędzie popierdalają z tymi olbrzymimi butelkami na wodę? Tak, ale przynajmniej piją dużo wody. Bo tam możesz sobie iść na zakupy do supermarketu i uzupełnić butelkę całkowicie za free. Nie tylko w supermarkecie, bo też w restauracjach czy siłowniach macie wodę całkowicie za darmo. W ogóle, jakby się nad tym zastanowić, to to, że my mamy wodę w butelkach, jeszcze plastikowych, z tymi jebanymi nakrętkami, to jest jeden wielki scam. Mili ludzie. Ludzie się do ciebie uśmiechają na ulicy, a ty myślisz, że nie zapiąłeś rozporka. Nie. Po prostu są mili. Może sztucznie, ale umówmy się. To wciąż coś. Na początku trzeba się trochę do tego przyzwyczaić, że ludzie do ciebie zagadują i nie chcą pieniędzy.
Daj no jeszcze, kurwa, 2 złote.
Ale z czasem zobaczysz. Sam będziesz zaczynał small talk. No, chyba że jesteś introwertykiem. To wtedy masz przewalone.